O, Andrzej!
O, Andrzej, powiem ci, że...
To ostatni moment.
O ja pierniczę.
Bój się.
Nie, ja, to się wyklepie.
To się wyklepie.
To się wymieni.
Przełożymy. A kto kierowcą był?
Zamknęli go, siedzi.
Zamknęli go siedzi, słuchajcie. No linka od sprzęgła pęka coraz gorzej. Według diagnozy, którą sam Andrzej wymyślił, to się chyba sprawdza. Eee, nypel czy ta baryłka nie wskoczyła odpowiednio w ten, jak to się nazywa? Zabierak chyba. Od sprzęgła.
Nie wiem, ale jest wredny.
I, i to jest wredne. I zaczyna po prostu to przecinać linkę.
Prze- Przecinać linkę.
Robimy akcję wymiany, bo akurat znalazłem linkę, którą woziłem.
Tak, tak się szczęśliwie złożyło.
Tak, tak się szczęśliwie złożyło, że linkę, którą kupiłem na Maroko i woziłem jako zapasową, akurat dzisiaj znajdzie, znajdzie zastosowanie.
W Ajaccio. <laughs> Będziemy zmieniać.
Więc do dzieła. No i dobra, kolanko na szczęście jest już zimne. Silnik jest nadal gorący. Ale pozwólmy już tą linkę. O lolo. O, Andrzej!
O, Andrzej, powiem ci, że...
To ostatni moment.
O ja pierniczę.
Matko buddyjsko to. Ostatni moment.
Matko Bosko Paździochowo.
Nie wiem, czy byśmy stąd odjechali.
Nie. I teraz spróbujemy z tą trytką słynną przyciągnąć tą linkę. Przygody w Ajaccio.
Tak, mm, fajnie.
Fajnie, pierwszy dzień zrobimy serwis. Jestem ciekawy, jak przyjedziesz.
Następnym razem?
Eee, nie następnym razem, przed wyjazdem, jak przyjedziesz po obecnej przygodzie.
Będziemy,
I opowiesz.
będziemy wymieniać pierście, pierścienie.
No, tutaj u, Szymon, u Szymona na parkingu można robić Hondy Transalp.
Tak. Gdzieś tam przy ciąganiu, przy szarpaniu.
Może, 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 może nie, może liczmy na to, że nie pęknie. Jak pęknie, to będzie trochę trudniej. To ja będę ci wpychał. Ty będziesz tam, będziesz ją tam naciągał.
Ja będę ją naciągał do góry, no bo...
Tak mówili w poradnikach. Nie, w poradnikach mówią, że trzeba mieć dwie linki spięte zawsze już gotowe, tylko sobie pod...
No ja też mówię.
<laughs> podpinasz.
Mhm.
O, blisko. Okej. To co? To leci, lecimy operację, no.
Zaczynamy operację ciągnięcia?
Ja ci ją wpycham. Idzie?
Już nie.
<laughs>
Co poszło, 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 poszło.
No jeszcze idzie. Jak to podszarpie.
No ja ci powiem, że tutaj piec jeszcze ciepły. Czekaj, ja przejdę.
Nieźle grzałeś.
Piec jest ciepły. Tutaj zanim będziesz szarpał. Gdzie to jest?
Tam może to... Coś, co, o, coś się, coś się...
Czekaj. Chwila na... <laughs> Jak to się mówi? Chwila na zastanowienie. Czy ta śruba przypadkiem nam... O, to jest od chłodnicy.
Tak, bo ta, ta śruba może...
To jest od chłodnicy. Czy nam by to coś dało, żeby ją...
Odkręcić?
Czekaj, poluźnij.
Mhm.
Staram się coś poruszyć.
Idzie coś? Nie.
Jest ten cały metalowy zakręt.
Tak, ta, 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 no właśnie, ta zgięta rurka i ona...
O, coś może pójdzie.
Ja tutaj nic nie widzę.
Ja też.
Idzie to.
No.
Naciągam.
Idzie pomału.
Ja czuję, że to idzie, no.
O! Dobra, poszło, poszła ta twoja linka, ale mam ją jeszcze tutaj.
O panie, to trytka pękła. I co teraz?
Tak, tak. Mam zagłówkę. Maciek, możesz ją spróbować tam jakoś podpychać.
Wepchnąć.
Na szczęście widzę główkę. Zaraz tutaj też.
Czyli trytka pękła.
Pękło.
To można było drutem znaleźć.
O, jest blisko. O!
Ja tu czekam. Ja czekam na nią tu na górze.
Widzę główkę. Tak, jak to ona powinna tutaj teraz iść tędy.
Yy, tutaj między, między...
Mam się tam przeło.
Tutaj, nie, nie, czekaj, czekaj. Ona idzie, ona idzie. Ona musi tutaj wyjść.
Czy tam przejść
Mam ją.
Na pewno już niedużo.
dziurkę.
Na pewno już niedużo.
Mam ją i tutaj pod, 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 obejmą.
Tutaj jest. Wiecie co? Dobra praktyka, w trzy osoby zmieniamy linkę.
Taki sy...
Ale ja nigdy nie zmieniałem linki.
Maciek, trzymasz ją?
Andrzej, możesz ją jeszcze wziąć?
O!
No, próbuję, tylko mam śliskie łapki.
Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek. Dobra.
Dobra.
To ja, bo tu poczekaj na razie z tym.
Takie coś by...
Ja wstępnie osadzę ją w... Trzymaj, Maciek. Myślę, że tutaj też tyle może to wystarczyć.
Nie, muszę, nie, jednak nie, bo jak skręcę kierownicę, to będzie problem. Jeszcze trochę do mnie. Ją naciągnę całą. Dobra, to idzie tak, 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 tak. Tak.
Jest tego smaru tam w klamce, w klamce.
Jest, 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 bo, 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 bo specjalnie, specjalnie było. Dobra, teraz trzeba naciągnąć tam na dole.
Już.
Gdzieś tam na dole.
Czekaj, czekaj. O, teraz wskoczyła w ten.
U ciebie wskoczyła?
Tak jest już, tak jak ma być.
Ale...
Yy, ty...
Ale u mnie, u mnie nie. Możesz ją jeszcze popuścić?
Jest długo?
Jest krótko.
Za krótko masz?
Czy wiesz co?
<coughs> To może...
Krótko, bo tu mam nie tak jak poprzednio. A raz tu sobie.
Możecie wyciągnąć ją trochę? Da się? Samą linkę.
No to samą linkę. No właśnie walczę o to.
O, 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 o. Teraz już jest... Pancerz jest w tym, w, w tym uchwycie do regulacji. Wszystko jest, sprzęgło jest odciągnięte.
No to wiesz co, nie wiem dlaczego to tak.
Na maksa. No co, no trzeba po prostu naci- na, naciągnąć, naciągnąć tego, yy, dźwignię tą.
To tak, to tak, to tak. Tak.
A ty naciągasz ją. Ale nie, to jeszcze nie jest koniec. To jest dopiero początek naciągania. Tak. Teraz ją naciąg.
U mnie to inaczej wchodzi. A, widzisz, to pewnie jest efekt tego, że masz tę yy, podniesioną kierownicę.
Możliwe. Czekaj, żebyś... Daj, dajcie mi chwileczkę.
No.
Proszę bardzo. Ile, ile? To już chyba na maksa jest.
O. No i teraz czekaj, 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 puszczaj powoli. Puszczaj, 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 puszczaj. Siedzi, teraz tą linkę tutaj, dobra. Ale czy, czy teraz ustawisz luz na klamce?
Eee...
Zobacz, bo jest teraz...
Znaczy ja tutaj mam teraz wkręcone maksymalnie.
I masz luz?
Eee, tak, mam luz.
Ale odpowiedni?
Eee, nie.
Czekaj. Tu jest.
Nieodpowiedni. Muszę sobie naciągnąć trochę.
Dobra, jak możesz tam wyregulować, to ja już tutaj zablokuję.
Jeszcze chwilunia.
To ja zablokuję pancerz. Wredne te Transalpy. Dobrze, że kupiłeś Yamahę.
Znaczy mówią, że, że, że one nie są aż takie wredne, no ale...
Co się czubi, ten się lubi.
Tak, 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 tak. I nic nie może być zbyt piękne. Szymek, regulator napięcia jest tutaj? Przy siedzeniu?
Łe.
No podobno potrafi paść.
W sześćsetkach podobno tak, ale w sześćset pięćdziesiątkach słyszałem, że moduły nie, regulatory też nie. Dobra, spróbuj tam sobie wstępnie podregulować.
Uwaga, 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 naciągam.
Tu siedzi ta baryłeczka elegancko, tak jak być powinna. Twoja teoria była prawdziwa.
No ale co, teraz na sucho to ja sobie mogę, wiesz, nic, ja muszę go odpalić.
Możesz, właśnie tylko... Taki kiedyś serial był, Chwila Prawdy. Tylko nie wrzuć wstecznego.
Nie.
Uuu. Bez kanapy? Na oklep?
Ale chopper! Ale chopper się zrobi.
Tylko mnie nie przejedź.
Andrzej, jedynka, dwójka, ogień.
Że sprawdza na kole.
Tak. To, że jedynka weszła, to wiesz, jeszcze jest dwójka, trójka.
Ja wiem, ale ja muszę, ja muszę ten nabrać.
Tylko wiesz, wiesz, ty masz tą technikę całą dłonią. Pod opór.
No i bo, bo tak, tak muszę zrobić. Uwaga.
No i dużo nie trzeba do tego szczęścia. Kawałek metalowej linki.
Ile? dziesięć minut?
Kawałek metalowej linki. Trzech majstrów.
Tak. W czym jeden operator urządzenia nagrywającego.
Tak, jeden operator. Tu mój operator zastępczy. I voila!
I tak zostaje, bez poprawek.
Będzie żyć.
Będzie to trochę kurteczki sobie rozerwałem.
<laughs> No cóż, poświęcenie.
Jest idealnie.
I Andrzej mówi, że też u niego fachowcy w warsztacie opony wymieniali i założyli to odwrotnie, tak jak i u mnie. Teraz ta woda gromadzi się po prostu w wahaczu i ma problem z wyciekaniem, a teraz będzie sobie wciekała tymi dziurkami. No, a stara linka. Stara od razu idzie w pubel do kosza. No tak, nie ma co się nad nią chyba litować.
Litować. Nie.
Operacja się udała, a ja odkryłem, Andrzej mi pokazał, że jest taki antyreklamę zrobimy, nie.
Dobra.
Po prostu rekomendację
Z, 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 zamazać smarem?
smarem,
<laughs> Nazwę?
Lokowanie produktu.
lokowanie produktu. No, taki z pędzelkiem smar. Fajny, akurat do mojej tuby się zmieści.
Wrócim, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. <laughs> Nasiaduję.
Olala.
Lepiej chodzi, słychać.
Lepiej? Mocniejsza
Lepiej, ja ci to...
Pięć koni więcej.
teraz będzie. A nie!
Tak.
To taki szybki tuning.
Plus trzy punkty lewy.
Może włożę okulary, bo mi muchy oczy powybijają. Biegi lepiej wchodzą. Mhm.
Idealnie.
No to takiej rekomendacji nie było. Teraz wszyscy klienci z Polski będą przyjeżdżać do mnie na warsztat. No coś musiało być z tym.
I to powodowało nawet, że biegi było trudniej zmienić. No może nie to, że regulacja, ale...
Ale...
Ale teraz jest...
Akcja, regulacja. No siedzi tak, jak być powinno.
I tutaj nie ma tego luzu, który był wcześniej. Tylko teraz trzeba pilnować tego, żeby po...
Został wyeliminowany.
Po, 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 po iluś set tam kilometrach albo tego, żeby...
Wyeliminowany. A jesteś w stanie dodać tego luzu? Czy to jest na maksa popuszczone?
E, jest, jest, mogę, ale zostawię tak jak jest.
A nie. Możesz lekko jeszcze sobie. To za, do jutra sobie zobaczysz.
Nie chcę, ale muszę.
Nie chcę, ale muszę. trzydzieści tysięcy razy wcisnę sprzęgło i potem kolejna regulacja.
To jest.
O, sześć tysięcy razy to...
To jest. Brawo za... będziesz liczył w pamięci.
No,
I mówił adventure. Trzeba pochwalić. Tema, nie, X-Max sto dwadzieścia pięć. Zapakowany. A chyba pod kanapą też masz pełno.
O wie. Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, ale...
Zostawiam miejsce później na kurtkę, na to, żeby...
No. Jest przygoda. No, gada.
gada. Ale tu odcinki nie będziemy robić.
Nie.
Nie.
A, tu nie widać, ale... Ale jest piękny zachód słońca. To co, ekipa leci w swoją stronę.
Tak, my będziemy lecieć dalej.
Wy lecicie dalej, nim słońce tam się schowa.
Tak, w stronę zachodzącego słońca pędzimy.
Dokładnie, jeszcze macie godzinkę, więc będzie już szarówka. A Simon leci już robić, gotować, jeść na jutro do pracy.
Myślę, że... No tak.
No tak, jestem ciekawy, jak przyjedziecie, jakie będzie sprawozdanie po tygodniu. Zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Na razie jest pięknie. Na razie wszystko się układa. Wszystko działa, funkcjonuje.
<laughs>
Szczególnie sprzęgło.
Wszystko działa, funkcjonuje, no.
Zobaczymy. Odezwiemy się na pewno, zdamy relację.
Adventure. Dobra. To do zobaczenia za, za tydzień.
Nara, Szymek, trzymaj się. Dzięki za wszystko.
A teraz.
Pa, pa. Do następnego widzenia.
Pa, pa.